Cześć widzowie. Witam serdecznie na kanale Jacob Pilot Man. Usiądźcie wygodnie, zróbcie sobie herbatę, zróbcie sobie kawę, czy wypijcie sobie coś i posłuchajcie oczywiście jak zwykle mojego gadania. Dzisiaj odcinek jest z reguły pierwszym takim odcinkiem, który nagrywam na swoim kanale. No posłuchajcie, miniaturka, opis oraz nazwa filmu nie jest tutaj clickbaitem, to od razu mogę wam powiedzieć. Nagrywam ten film ogólnie, bo zauważyłem, że co chwilę już jest po prostu coraz gorzej na YouTubie. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Z YouTube'em pisałem, żadnego shadowbana nie mam, nie mam żadnych takich jakichś ograniczeń, ani nic. Kanał jest jak najbardziej w porządku, więc to nie jest wina po stronie jakby ukrywania mojego algorytmu czy cokolwiek. Ale posłuchajcie, ogólnie chodzi o kanał, ogólnie chodzi o czas, ogólnie chodzi o serię i ogólnie chodzi o znajomych, z którymi często siedzę na kanale. Posłuchajcie mojego gadania i może to po prostu zluzuje mi moją psychikę, bo po prostu nie mogę dłużej siedzieć z tym cicho. I muszę to powiedzieć, to musi wybrzmieć na światło dzienne. Po prostu nie daje mi to spokoju i nie czuję się po prostu sam z tym dobrze i że po prostu muszę to znosić. Posłuchajcie, zacznijmy sobie może najpierw od kanału. Jak widzicie, no co każdy odcinek wrzucam jest coraz gorzej. Na przykład tutaj macie no trailer, który miał być zajebisty, cudowny, ma tylko 110 wyświetleń, z czego komentarze 46, 18 polubień, a tych polubień było znacznie wiele, bo jak widziałem, to było około 37 i YouTube ponad mi kilka zabrał, ale podejrzewam, że to były po prostu multikonta, więc w sumie tutaj się zgodzę. Ale zobaczcie, jakie po prostu to robi wyniki. To już nawet na mój kanał, o przepraszam, ten kanał ma 1000 wyświetleń, 1000 subskrybentów, zaraz 1100. No i tak naprawdę te wyświetlenia stoją i nie wiem, czym to jest spowodowane, bo wszystko mam tu zastosowane. Hasztagi w opisie, tutaj playlisty ładnie mam porobione, nieprzeznaczone dla dzieci to jest podkreślone, płatnej promocji nie mam, tu nie ma treści zmodyfikowanych, patrzcie, to jest tagów, wszystko powpisywane, gry, reakcje i takie tam. No i ten film zdobył marne po prostu... Czekajcie, od przesłania. No marne 29 wyświetleń, z czego oglądania jest 2,8 godziny, czyli no 5 minut 41 na każde wyświetlenie. To jest bardzo słabe wynik i nie wiem, co mam z tym zrobić, dlatego jakbyście oglądali ten film, to możecie wbić, chociaż pewnie wam się w karcie na początku filmu pojawił, w opisie też mam wrzucony do tego link. Kolejną sprawą są serie. Posłuchajcie.
Kilka serii wycofuję, kilka serii przybędzie. Pierwszą serią, taką, którą niestety musimy się pożegnać i raczej się pożegnamy, no to prawdopodobnie Tajemnice Opuszczonej Pizzerii się pożegnają. To od razu mam jakby to na celowniku. Będzie drugi sezon i nie wiem, czy cokolwiek będzie, nie zanosi się. To jest i wyłącznie moja decyzja, dopóki sprawa, o której zaraz powiem, się po prostu nie zmieni, albo ja to źle rozumiem, to po prostu tej serii nie będę kontynuował, bo źle się z tym czuję psychicznie. Posłuchajcie, jeśli chodzi o Glovo, będą serie, to na pewno wraca. Tu jeden film zrobiłem, bardzo wam się spodobał, widzę 269 wyświetleń, zrobił 49 łapek w górę. Bardzo mi się podobało, jak na taki filmik, 14,7 godzin oglądania, więc to mi się podoba. Posłuchajcie, tą kamerkę z donate'ów, którą tutaj widzicie, ona jest, żeby nie było Lamax. Na nią, między innymi nią będę nagrywał. Mam już wszystko przyszykowane. Dzisiaj też idę na Glovo, ale nie będę tego dzisiaj nagrywał, bo po prostu dzisiaj będzie dzień trochę inny. Dzisiaj będzie mniej zamówień i takie tam, ale to nawet już nie o to chodzi. Dlatego Glovo wraca. Posłuchajcie, drugą taką serią, którą po prostu, no niestety będzie trzeba wywalić, no to tutaj to będzie Among Us, bez ukrywania. Mam tam jeszcze jeden odcinek, wrzucę to jako ostatni. Among Us po prostu umiera i już go po prostu nie będzie na moim kanale, chyba że będzie VR Among Us, to może kiedyś, ale na tą chwilę nie zanosi się. Kolejną serią, którą usuwam, Supermarket Together, zrobiliśmy dwa odcinki, fajnie wybrzmiał, no ale świat, z którym tam mieliśmy wcześniej z Bocianem, to po prostu coś się z nim stało, zlagowało i niestety poszło w siną dal. One Block, tak samo ta seria tutaj, fajnie zrobiliście wyświetlenia, ale prawdopodobnie One Block zrobię z kimś innym, więc tu też trzeba się pożegnać. Ale posłuchajcie, Roblox zostaje, Five Nights at Fuckboys też zostaje, mam filmy przygotowane, zmontowane, więc dla was wrzucę. Co Kiemon trzyma w kieszeni? Z chłopakami temat tam jest. Umówimy się na ktoś konkretny dzień, internet mam zajebisty w tej chwili, więc z chłopakami się po prostu umówimy i będziemy zaczynać tą seryjkę. I myślę, że będzie fajnie. Jeśli chodzi o Bedwarsy, nie wiem, bo na razie jest masakra, odczekam trochę z nimi i wtedy dam wam decyzję. I teraz może przejdźmy do tego, co najbardziej mnie boli psychicznie, trochę w sercu. Posłuchajcie, no każdy już dobrze wie, że siedzę z chłopakami na Discordzie, na live'ie i tam po live'ie. Tak se gramy, gadamy, śmiejemy się. Posłuchajcie, od pewnego czasu zauważyłem, że po prostu no ja w tamtym gronie nie jestem już potrzebny. Jakby, jeśli wy to chłopaki oglądacie, możecie mnie nie zrozumieć, ale jak zauważyliście, Bocian, z którym tak naprawdę mieszkam w jednym mieście, nie? Odkąd chodziliśmy do szkoły, było spoko, bo się jakoś wydywaliśmy, a tak naprawdę odkąd już nie chodzimy do szkoły, tak naprawdę to jest temat taki, że albo wejdę na Discorda, albo nie wejdę, sam nie napiszę, nie zorientuję się, że czym musiał pogadać czy coś. A wręcz do tej drugiej osoby jest to przeciwnie. Wręcz nawet dostałem informacje, których oczywiście tu nie powiem ze względu na taką prywatność. I po prostu boli mnie sama świadomość, że znowu zapoznałem kolejną osobę z moim przyjacielem i ten przyjaciel po prostu w tej chwili urywa mi dupę, no. Boli mnie to w sercu, boli mnie to psychicznie i powiem wam szczerze, że nieraz jak byłem z nimi na rozmowie, to po prostu się wkurwiałem i wychodziłem z kanału, bo stwierdziłem, że ja tego ciągnąć dalej nie będę, bo po prostu mi jest przykro. Siedzieć na kanale i oni sobie na przykład grają w jakąś grę, ale sami się nie zapytałem, czy już wejdę. Tak było wcześniej, teraz trochę to się zmieniło, bo tak naprawdę wtedy, kiedy jestem tylko potrzebny, to na nagrywki. To wtedy się tylko pytają, czy wejdę do gry. Jeśli sam się nie zorientuję, jeśli sam nie wejdę na kanał, albo sam po prostu nie zapytam się, czy mogę z wami pograć, to po prostu oni sami tego nie powiedzą. I powiem wam szczerze, że oni we dwójkę spędzają więcej czasu razem niż ze mną. Jak ja jestem, to na kanale jest cisza, nic nie mówią czasami, a jak już, to po prostu zacząłem jej unikać i to jest takie po prostu jakby nawzajem po prostu opierdalania trzeciego, czyli jestem jakby trzecim kółkiem, czyli tym pomocniczym. Żeby nie było, film tu nie jest montowany, ani nic nie będę z nim robił. Jeśli komuś nie pasuje, w jakim sposobie to mówię, to oczywiście nie musi tego oglądać. Możecie mówić, że się spłakałem, możecie mówić, że zachowuję się trochę dziwnie i wręcz przeciwko, powiem szczerze, jestem zazdrosny, nie oszukuję. Bo to jest ponowne, to jest to samo, co było z dziewczynami. Zapoznałem je z jakąś osobą i po prostu one zaczęły iść w inne, jakby zaczęły iść w inne rejony. I tak samo się dzieje teraz z Bocianem i z Pytem, no. Posłuchajcie, no jeśli to tak dalej będzie, jeśli oni nie zmienią po prostu tego toku myślenia i dalej będą tak się zachowywać, no to ja po prostu zakończę serię i mam to gdzieś, no bo boli mnie to osobiście, że z kumplem, którym chodzę już 3 lata do klasy, przez 2 lata było wszystko w porządku, no a teraz to jest po prostu bida z makiem, dupa Jasiu, karuzela. Tak to jeszcze wychodziliśmy na dwór, a teraz to wiecie, to już nic się nie dzieje. Teraz to, żeby on napisał do mnie, to to jest kurwa w ogóle no szansa 1 na milion, więc jeśli to chłopaki widzicie, to może się zastanowicie, jak trzecie kółko ubolewa, a wy się nie przejmujecie i się śmiejecie. To może ktoś z tego grona też to zrozumie, bo pewnie wam też się zdarzyła taka sytuacja w gronie znajomych, więc mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. I po prostu jest mi z tym źle. Jest mi bardzo z tym źle. Zresztą na live'ach zacząłem zauważać, że ludzie też to wyczuli. Na przykład Że dlaczego ja tak dużo nie gadam z nimi, jakby dlaczego oni nawzajem wymieniają sobie słowa, gadają na wspólne tematy, ale gdy ja jestem, to zaczynają jakby mnie unikać, zaczynają gadać sami ze sobą i po prostu ja w tym gronie jakby nie jestem mile widziany. I fajnie, że to też widzowie zauważyli na live, którzy pisali, bo też widzę, że po prostu nie jestem sam. I fajnie, że to widzicie. I ja nie boję się o tym mówić, bo mnie to boli. Po prostu boli mnie to, że przez mój kanał, przez moje wyświetlenia, przez moje live'y kogoś, z kim poznałem tą osobę, która mieszka blisko ze mną, zaczyna tracić ze mną kontakt, a mieć lepszy z chłopem, który kurwa mieszka na drugim końcu Polski. I najlepsze jest w tym wszystkim kurwa to, że jakbym jeszcze dostawał chociaż jakieś wiadomości. Elo, czy wchodzisz, elo, czy pogadasz, elo, czy pograsz. A teraz to kurwa zero kontaktu, nie? I ja się nie boję o tym mówić, bo może w końcu jakoś oni to skumają, jak to wybrzmie na świat, no. Posłuchajcie, boli mnie to psychicznie. No i do tego czasu, aż to się nie ogarnie, ja po prostu nie będę nagrywał, no bo boli mnie to. Mówię to któryś raz z kolei, ale mnie to boli, jeśli to chłopaki widzicie, jeśli to chłopaki oglądacie, no to może sobie to wyjaśnijcie i może weźcie mnie do tego grona, bo ja się czuję odrzucony po prostu przy was. Jest mi po prostu przykro, a jak nie, no to po prostu zakończę serię i nie będzie co nagrywać i po prostu kontakt utnie się, bo co mam innego zrobić? Ja nie mogę walczyć sam jedyny o takie coś. Co prawda to Ypyta akurat muszę pochwalić, bo Ypyt ze mną gra na przykład w CS-a, Ypyt pośmieje się, zostanie ze mną na kanale, ale po prostu gdy któryś z nich wejdzie, a ja siedzę z nim sam na kanale, to na przykład Bocian ze mną gada, śmieje się, pogra w coś, jakieś filmiki pogadamy, ale jak wejdzie druga osoba do tego kółka, no to po prostu ja już jestem unikany, ja już jestem wypierdalany, jakby mnie tu po prostu nie było. A wtedy, kiedy tylko jestem potrzebny, to tylko na nagrywki, kiedy jest możliwa nowa seria do nagrania, czyli top, Jędrze, coś tam. Nie będę mówił, bo to może wybrzmie, bo to może będzie na moim kanale, może nie. Zobaczymy, czy się sytuacja zmieni. I nie wiem, to chciałem się tylko z wami podzielić. Wtedy, kiedy to się zmieni, wtedy wrócę do nagrywania. Live'ów na razie nie planuję robić. Ja za chwilkę się zbieram do pracy, więc życzcie mi powodzenia. Filmik będzie wstawiony na 13:45 albo na 14:00, zależy kiedy się zauploaduje. Ja wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że się widzimy w kolejnych filmach. Przepraszam was bardzo. I co? Możecie wbijać na Discorda, link w opisie. Dzięki wam bardzo, trzymajcie się. Narazka.